Axion osiemset dziesięć, kolejny w naszej ofercie. Świeżo sprowadzony od pierwszego właściciela. Jest w stanie dosłownie idealnym. Jest cały w oryginale, nigdzie nie podmalowywany. Ma pierwsze opony z przodu i z tyłu. pięć tysięcy trzysta motogodzin od nowości. No, w takim stanie dawno nie mieliśmy Axiona. Z przodu czterysta osiemdziesiąt Klebery. Z tyłu też opony Klebery sześćset dwadzieścia na siedemdziesiąt razy czterdzieści dwa. Amortyzowana kabina. Klas jest na Cebisie, skrzynia Dyna sześć, najlepsza w tych maszynach. Posiada amortyzowaną oś, przedni tuz oraz przedni wałek odbioru mocy. Kratki, nic nie malowane, wszystko sto procent w oryginale. Naprawdę piękna maszyna. O, proszę spojrzeć, jaki ma ładny komin. Jeszcze farba się nie spaliła na tym kominie. Tu jest wszystko w oryginale. Ciągnik jest z dwa tysiące dziewiątego roku. Tak jak przyjechał. Wczoraj przyjechał. Jest kompletny. Wszystkie odciągi. Komplet zaczepów. Dolny zaczep jest w kabinie. Oraz przesuwny góra-dół na szynie. Cztery pary wyjść hydraulicznych. E H R. Załączanie, wyłączanie wałka. Naprawdę przepiękna maszyna. Proszę spojrzeć na schodki. To są oryginalne schodki niemalowane.
Tak wygląda w środku, to jest siedzonko pasażera, dolny zaczep. Fotel operatora oczywiście oryginalny, pneumatyczny, niewytarty. Ciągnik posiada cebis, klimatronik, elektryczne lusterka, oryginalne radio. Naprawdę przepiękna maszyna. Zapraszam do, do oglądania.